Siemanko, dziś takie szybkie wideo. Dawno nic nie nagrywałem, nic nie pokazywałem, no ale wiecie, ile można kupywać różnych rzeczy, ale postanowiłem sobie kupić taką dmuchawę do liści. Liści tam do, do trawki, do śniegu. Yy, kupiłem sobie naka. Dodam jak zawsze, że to nie jest yy, ani reklama, ani lokowanie produktu. Kupiłem, pokazuję. Przyszło w takim pudełeczku, yy, spakowane. Kupiłem sobie komplecik, bo nigdy nie miałem nic z naka, więc baterie mi tam z tej mojej podkaszarki nie pasują, więc jak zwykle w dobie tego wszystkiego miało pasować wszystko do wszystkich. Dobra, nieważne, trzeba było, yy, do, wziąłem sobie w komplecie z ładowareczką. Yy, jedna bateria w zestawie, ale wiem, że tam z naka to można sobie dokupić, ewentualnie tam wszystko pasuje. Bateria, powiem Wam, gruba w porównaniu do tej, patrzcie. Tak, szybko no, polecimy z filmiczkiem. Zobaczcie, jakby prawie o połowę bateryjka yy, mniejsza. No i by się to zgadzało, bo to jest czteroamperowa, to jest dwuamperowa, także, także zaraz zobaczymy to naładowane. Świeci, nie świeci, latasz tą kamerą, świeci, naładowane. Także pokazuję Wam. Mm, bardzo fajna rzecz, bo już mi się podoba, jak się nią dmucha. Po prostu teraz mam kostkę zrobioną wokół domu, yy, także bardzo przydatna rzecz. Yy, taka jest dosyć średnica tutaj. Można powiedzieć, że ona prawie na cztery palce, jakby nie powiedzieć, Jaśku, trzy palce. Tu mm, naciska się mm, tą dyszę, czy tam jak to nazwać, dyszę, tam przedłużkę się ściąga. Powiem Wam, jest dosyć, tu jest stan baterii, pokazuję, jest dosyć y, ciężkawa. Ma tam z dwa kilo pewnie, czy tam może około dwóch, tak, tak na rękę. Tu jest taka opcja turbo, tutaj jest włączniczek. No i co, pudełeczka, tu była ładowa-, tu była ładowarka, tutaj bateryjka. Tak to wygląda, jakby tam ktoś był zainteresowany. No i oczywiście co, no kurwa, jak wszystko u mnie amerykańskie, to i dmuchawa amerykańska. <laughs> Nie no, pokażę Wam zaraz, że naprawdę jest bestia mocna. Na przykładzie tego kartonu, to jest naprawdę ciężki dosyć kartonik. Nie będę tam wchodził, liści pokazywał, bo to liście to wiecie. Tutaj w środku jest jeszcze wszystko, to są z moich rauszów. Tu jest tutaj z tymi takimi okładzinami, ze wszystkim. To po moim wydechu. I nie ukrywam, już sprawdzałem, czy to zadziała, żeby nie wyjść na durnia. Ale wiecie, no nawet jakby tam nie zadziałało, no to pokazywać trzeba. Tak nie będę tam przewracał krzeseł, czy tam czegoś, pokazywał ich mocy na liściach, bo wiadomo, trawę to odmuchniecie taką, wiecie, malutką, jak mam tamtą na górze.
Taką ręczną psi, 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 psi. I trawę wam też, tam psi, psi, psi. Kurwa, psa będziesz wołał. Także tutaj o, ładowareczka Boscha, ale to tam już widzieliście na filmiku. Dobra, nie będę zanudzał, pokażę wam, jak ona dmucha. Także nie wiem, byście byli zainteresowani. Jeszcze raz dodam, to nie jest lokowanie, ani reklama produktu. Kupiłem, pokazuję. O, kurwa, pod kolor Challengera. Hmm, widzieliście? Kurwa. Zielono-czarne, zielono-czarne. <laughs> Dobra, pokażę wam, jak dmucha na zwykłym poziomie i na turbo. Patrzcie, zwykły poziom. Patrzcie. A teraz wersja turbo. Widzieliście? Mało bym sobie dzwonka nie urwał. <laughs> Zobacz, tu dzwonek. Jak się minęło? Naprawdę jest potęga. Uwierzcie mi. No, nie trzeba, widzieliście, jakiejś dużej siły czy czegoś, żeby tam podchodzić, nie wiadomo jak blisko tego dotykać. Krzesło mi się też przewróci bez problemu. Tam widziałem jakieś tam filmiki. Jak tam ktoś nagrywa, ja postanowiłem to sprawdzić na kartonie. Słuchajcie, jeżeli karton, nie wiem ile on może mieć. Nie skłamać was. Nie ma jakiejś też dużej średnicy, nie postawiłem go na sztorc czy tam jakoś, tylko postawiłem go na płasko. Tu też on, wiecie, ma tam jakieś taśmy czy coś, on naprawdę lekko nie sunie. Dosyć tutaj szura. Także to nie jest, że on poleciał jak po lodzie, bo, bo jest troszkę, troszkę dosyć ciężki. I powiem wam, że to robi robotę. Jest kawał byka, ja nie jestem jakiś tam mały chłop czy coś. Popatrzcie. Jak to mojej ręki, tu mówię wam, waży z, no z dwa, dwa i pół kilo, nie wiem tutaj czy waga jest podana, ale to wiecie, oni, na to to nie ma patrzeć, trzeba by było samemu to zważyć. Nie będę mówił, ile ona ma, ile waży czy coś tam, może sobie gdzieś tam sprawdzicie specyfikacji czy tam coś. Ja tam się nie będę mądrował, jak nie wiem. I słuchajcie, naprawdę fajna rzecz. Z kostki, kamyczki, jakieś nie kamyczki, mam takimi kamyczkami tam też wysypywane, ale już chuj z tym. Yy, także jakaś trawa czy coś, to normalnie trawę to nie ma nawet o czym mówić. Frunie to wszystko, kostka, dmuchacie, jak wczoraj dmuchałem na dwa trzy metry przed wami, wszystko to zdmuchuje, piasek, nie piasek, gałązki, listki, wszystko po prostu frunie. A piach jakiś nawet lekko, jak wczoraj było takie po podlewaniu, trochę tam złapało tego piachu, przykleił się do kostki, po prostu dmuchło, pizło i po robocie. Tu macie też jeszcze na baterii, zapomniałem pokazać, na baterii taki, o, sprawdzian, test baterii, tu macie test baterii i tutaj jest test baterii, o.
Także dmuchałem nią, powiem wam, bateria nie jest y, ani odłączona przed chwilą, przed sekundą i założona, że jeszcze kurwa gorąca. Jest podpięta już tutaj, ech, nie wiem, trzeci czy czwarty dzień to mam, bo to wiecie, to tam właśnie się coś dzieje, trzeci czy czwarty dzień i powiem wam, dmucham tam sobie co jakiś czas, wczoraj też było dmuchane, nie była doładowywana i cały czas świeci do zielonego i moc ma. Także no, co będę więcej marudził. Fajna sprawa, nigdy tam jakieś takie dmuchawy czy coś, ja to wychodziłem sobie z miotłą, wiecie. A, bo trzeba się trochę poruszać, to też dla człowieka dobre, nie? Miotełką sobie ten, ale naprawdę wygodna sprawa. Zobaczę zimą jak na śniegu, bo tego śniegu wiadomo, nie nawaliło i mroz nie przyszedł jakiś nie wiadomo jaki, no ale troszkę śniegu, mroziku fajnie było jakby było, nie? Jak to zawsze. Także taki sprzęcior. To by było na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.